Zakładam swoją firmę, albo działalność w sumie bardziej. Wczoraj dostałem info od y, Urzędu Pracy, że dostałem dofinansowanie. Wczoraj też podpisałem już umowę. Teraz zostało tylko założyć y, działalność i poczekać na przelew na konto. Jaram się, totalnie się jaram. Mega długo na to czekałem. Ponad trzy miesiące walki już, gdy ten wniosek złożyłem. A w sumie to prawie dwa lata czekałem, bo ja już rok temu w marcu, przed marcem, rok temu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku składałem pierwszy wniosek. On został odrzucony i drugi teraz złożyłem właśnie we wrześniu. W końcu po długich bataliach, po paru korektach, parę razy musiałem, no nie wiem, z pięć razy musiałem tam jechać, donosić różne rzeczy, prosić byłego szefa, jeździć do zusu, sratatata. No naprawdę nie było to takie proste, jak może się wydawać, no ale uważam, że było warto, zdecydowanie było warto. Totalnie się cieszę i no jeszcze szczerze mówiąc do mnie do końca to tak nie dociera i czekam, yy, aż dostanę to siano na konto i wtedy będę pewnie dopiero tak stuprocentowo świętował i się cieszył z tego faktu. Wniosek został wysłany. Boże, jestem czasami naprawdę taki nieogarnięty, nadal się boję, że coś źle zaznaczyłem, ale wszystko sprawdzałem pięciokrotnie, bo tam jest parę rzeczy, które muszą być tak, jak oni chcą, bo inaczej mi tego dofinansowania nie dadzą. Czasami jestem mega nieogarnięty i potem takie kwiatki wychodzą, ale no, wydaje mi się, że wszystko pójdzie teraz git. Jest już dziesiąta chyba, dziesiąta trzydzieści nawet, czterdzieści. Ja jeszcze nic nie zjadłem, także lecę coś zjeść. Nie wiem, myślę, czy iść pobiegać, ale pogoda, no pokażę wam, nie do końca mnie zachęca, żeby wychodzić z domu. Na siłowni byłem wczoraj i przedwczoraj, także trening siłowy dzisiaj odpuszczamy. Jutro gram mecz o dwudziestej czterdzieści, więc yy, myślę, czy iść na piłkę i trochę się rozgrzać przed jutrzejszym meczem, czy iść pobiegać, czy może to i to. No, zastanawiam się, ale idę coś zjeść. Lecimy ze śniadaniem, które będzie totalnie nowością. Jeszcze nigdy tego nie robiłem, nigdy tego nie jadłem. Jestem mega ciekaw, jak to będzie smakować. A jest tym shake. Dla wszystkich stałych widzów sorry, że znowu pokazuję to samo. Dla nowych pokażę wam, jak zrobić takiego shake'a. Natomiast no, myślę, że jest to fajne pokazanie tego, że ja jako dietetyk nie jem co chwilę nowych, fikuśnych rzeczy, tylko u mnie ta dieta jest po prostu monotonna, normalna i mi to totalnie nie przeszkadza. Jem z reguły to samo dzień w dzień, albo przynajmniej podobne rzeczy, bo no nie mam jakoś czasu, nie chce mi się wymyślać zawsze. Jak coś trzeba zrobić, to zrobię coś nowego, czasami to właśnie wleci do takich potem tej puli posiłków, z których wybieram sobie śniadania, obiady czy kolację. No ale jak są takie dni jak teraz, gdzie jest jedenasta trzydzieści, ja jeszcze nic nie zjadłem, nic nie zrobiłem takiego wielkiego, nie byłem biegać, nie byłem na piłce, więc no, mam tego czasu mało, muszę coś na szybko zrobić, więc wlatuję shake. No. I co? I tyle. Shake ma tyle kalorii i tyle kosztuje. Jest to taki mój tradycyjny shake, który piję no naprawdę codziennie, tym bardziej na masie, gdzie te kalorie, no trochę trzeba ich spożyć, a jest mi tak zdecydowanie łatwiej. I do tego pięćdziesiąt gramów wafli ryżowych. Je się to całkiem spoko, tym bardziej do takich pitnych kalorii mogę sobie to przegryzać i zapijać, także fajnie. Co, widzimy się potem, jak już będę się ubierał na chyba piłkę, chyba pójdę na tą piłkę i potem dopiero na to bieganie. Dobra, widzimy się dwie godziny później, nic nie zrobiłem, idę biegać. Nie wiem, jestem jakimś takim porannym człowiekiem, że jak nie zrobię wszystkiego od rana, co bym chciał, i później przychodzi już ta, nie wiem, dwunasta, trzynasta, czternasta, no bardziej trzynasta, czternasta, piętnasta, to się wszystko odechciewa totalnie. Ale no dobra, no idę biegać. Plan. Chciałbym powyżej dziesięciu kilometrów w końcu zrobić, bo mega mały ten kilometraż robię w ciągu tygodnia. Te długie biegi ostatnio w ogóle odpuściłem totalnie. Na dworze jest niby dziewięć stopni. Dla ciekawskich ubieram termo na nogi i spodenki zwykłe. Do tego chciałem też termo na górę i koszulkę, ale wszystko mam w praniu. Więc koszulka jakaś do biegania i bluza. I biorę jeszcze kamizelkę pod bluzę. A to jest buk-, buklak chyba? Czyli taki pojemnik na picie. Ja sobie to wrzucam tutaj do tylnej kieszeni kamizelki i biorę ze sobą picie. Nie wiem, jakoś tak lepiej się czuję, jak mam to picie ze sobą. Nie chce mi się pić w ciągu biegu, a z butelką no, nie biega mi się wygodnie, a no, kamizelka mi za bardzo nie przeszkadza. Także no, możecie zauważyć, że jest zamrożone, bo ja to przechowywuję w zamrażalce, ale nieodpowiednio wysuszyłem ostatnio i jest cały zamrożony, więc pewnie znowu chwilę muszę poczekać. Wszystko działa. Nie chce mi się strasznie. Nie wiem, co dzisiaj jest za dzień, że aż tak mi odwala. No ale dobra, content trzeba kręcić. Ja też lekko się czuję taki, może nie chory, ale coś tam jakby, no taki niezbyt fresh, że tak powiem. Trzeba trochę nabić tych kilometrów i, i idziemy biegać. Jakiś podcast znajdę. Tu wam wrzucę, co będę słuchał, bo szykuje się minimum godzinka, godzinka biegania. Lecimy. pięć kilometrów za mną.
Tempo, no tak, siedem. Także jest ok. Nie biega się jakoś przyjemnie. No pogoda jest fatalna, nie wiem, jakoś tak to dzisiejsze poranne zakładanie tej działalności tak mnie wypruło z energii, że średnio mi się chce. No ale dobra, powiedzmy, że no nie wiem, czy tych, no dobiję, dobra, dobiję do tych dziesięciu, ale więcej totalnie mi się nie chce. Powiedzmy, że ta dycha niech będzie takim punktem docelowym. Cisnę sobie żelki, taka fajna mała paka, idealna do biegania. Powiedzmy, żeby trochę mi kopa motywacyjnego dodała. No i lecimy jeszcze piątkę. Dobra, biegało się fatalnie, ale w końcu, w końcu skończyłem. Mega mi się nie chciało, już pod koniec te dziesięć kilometrów dobijałem, normalnie biegając w kółko, bo no, nie wiem, jakoś miałem wrażenie, że zrobiłem półmaraton, a to były dopiero dziewięć kilometrów. No i co? I lecimy z obiadem. Obiad, który już jest częściowo zrobiony. Mamy tutaj chili con carne, na który przepis Wam się gdzieś tutaj zaraz wyświetli, bo ja to już wrzucałem na mojego Instagrama i TikToka, na którego Was serdecznie zapraszam, bo tam znajdziecie dużo przepisów. No i jestem tam codziennie, też z reguły, tu na YouTubie, no, do tej pory raz na miesiąc, teraz mam nadzieję, że będę trochę częściej. No i co? I lecimy właśnie z chili con carne. Ja w przepisie używałem tortilli, teraz użyjemy ryżu, a nie, nie użyjemy ryżu, bo nie kupiłem, kurwa. Ale zajebka. No dobra, no to użyjemy tortilli. Tam na filmie tych nachosów nie dodawałem, ale powiem Wam, że no jest naprawdę kozackie. Do tego jeszcze pół sera i no tortilla full wypas. I takie trzy burritoski wlatują na obiad. Łącznie tyle kalorii i tyle kosztowało. I teraz tak, co na kolację? Kanapki. Będę Wam przyrządzał moje wykwintne danie i opowiadał o tym, czy kanapki są złe, czy może dobre. Zaczynając od pieczywa. Na kanapki wyborem lepszym będzie pieczywo pełnoziarniste. Pieczywo ciemne, żytnie, graham. No ogólnie wszystkie te właśnie wersje pełnoziarniste, a wersje pszenne, oczyszczone to będzie wybór średni. Chyba że jesteście na masie i chyba że trudno jest Wam przejeść te kalorie, to wtedy pieczywo pszenne może znaleźć swoje zastosowanie. No ale nadal no to pieczywo żytnie jest dużo bardziej wartościowe, ma więcej błonnika, więcej magnezu, żelaza, witamin z grupy B, Także zdecydowanie lepszym wyborem jest pieczywo żytnie. Także tu podjęliśmy gorszego wyboru. Teraz mamy smarowidło. Posmarować możecie taką kanapkę masłem. Takie masło ma siedemset pięćdziesiąt kalorii w stu gramach. Kolei takie serki śmietankowe. Czy to tutaj jakieś łaciate z czosnkiem, czy to zwykły Almette. W stu gramach mają dwieście pięćdziesiąt sześć kalorii i dwieście pięćdziesiąt kalorii. Czyli dwieście pięćdziesiąt kalorii tutaj macie. Łącznie różnica jest pięćset kilokalorii w stu gramach. Także tu, jeśli oszczędzacie kalorie, no i moim zdaniem w ogóle jakby masło totalnie na kanapki odpada. Ja nie smaruję kanapek masłem już, nie wiem, siedmiu lat, coś takiego. Stosuję albo humusy, albo majonez light na przykład, też jest spoko opcją, albo serki śmietankowe. Naprawdę oszczędzam sporo kalorii i w ogóle wartości, nie wiem, smakowe, jakby dla mnie totalnie masło, a jakieś serki totalnie masło przegrywa. Dobra, kanapki posmarowane, mamy tutaj około czterdzieści gramów i przechodzimy do obkładu. Czym taką kanapkę obkładacie? Ja z reguły najpierw daję na smarowidło ser. Ser albo żółty, zwykły, albo mozzarella. I teraz tak, nie będę Wam zamydlał oczu, że to jest zamiennikiem tego, bo uważam, że nie. Uważam, że to totalnie inaczej smakuje i że to jest średnio zamiennikiem tego. Zamiennikiem sera żółtego będzie ser żółty light. Jest naprawdę fajna opcja, więcej białka, także no, super opcja. Tyle, że jest dużo droższy od tego sera. W sensie, jak jest, jak nie ma promocji, no to te sery są mniej więcej podobne, tam ten, ten w wersji light albo proteinowej trochę jest droższy. Natomiast no, te sery zwykłe często można dorwać na promocji za około dwadzieścia złotych za kilogram. Także ja je głównie wtedy kupuję. Czy to jest zdrowy produkt? Nie, totalnie nie. Dużo tłuszczów nasyconych, przetworzony produkt, no ale ja lubię. Nie wiem, jestem jakoś tak nauczony, taki przyzwyczajony. Po prostu lubię żółty ser. Jak potrzebuję więcej białka, jem mozzarellę light. Do kanapek często dodaję. Natomiast dzisiaj tylko białka nie potrzebuję, tego białka jest dużo, bo sprawdziłem fitatu, także ja sobie dam ser żółty po prostu. Jak też jesteście fanem sera żółtego, jest taka wersja w Biedronce, tu wam wrzucę mierzwiony chyba, coś takiego. Tam są mega cienkie plastry i to jest naprawdę fajna opcja, jak właśnie chcecie zjeść trochę tego sera żółtego, no ale jednak on ma całkiem sporo kalorii i no tutaj są turbo grube plastry, a w tym mierzwionym są właśnie mega cieniutkie plastry, jednak jest ten ser fajnie położony, a nie ma go aż tak dużo koniec końców. To też jest różnica. Mogę dać takie plastry i zmieszczę na całej kanapce trzy plastry sera. Na dwóch, na dwóch kanapkach mamy sześć plastrów sera, ale ja sobie to podzielę na pół. Ja sobie to zrobię tak i oszczędzamy trzy plastry sera. W sensie, no nie chodzi mi o oszczędność pieniądz, pieniędzy akurat teraz, tylko oszczędność kalorii. czterdzieści pięć gramów sera. Teraz tak, ja daję, daję szynkę. Najlepiej właśnie po prostu z piersi kurczaka. Nie jakieś wieprzowe, nie salami, po prostu szynka z piersi z kurczaka, najlepsza. To jest pikoka z Lidla są bardzo git, dziewięćdziesiąt siedem procent mięsa, bez jakichś tam większych pierdół, także one są spoko. W Biedronce są, jest ich odpowiednik, tylko bez tych przypraw i to jest naprawdę fajna opcja. Dam sobie cztery plastry. Do tego ja turbo lubię jalapeno, lubię coś ostrego. Te akurat są średnio ostre, no ale ja sobie co, coś tam, co nie coś dorzucę. I teraz tak, dopóki te kanapki wyglądają tak, jak wyglądają, to mogłaby być moja kolacja. I tak, takie kanapki będą turbo średnie, jako twoja kolacja. Nie za wiele białka, nie za wiele wartości odżywczych, nie za wiele błonnika, całkiem sporo, no może nie aż tak dużo tłuszczu, ale trochę tego jest. To jest mega średnia opcja. Szczególnie jak jesteś na redukcji, jesteś na masie, ale też no nie popadajmy w skrajność, nie uznawajmy tego za dobry posiłek na masie. To jest po prostu słaby posiłek. A dużo osób, z tego co wiem, takie kanapki je. Do tego jem źródło białka. Serek wiejski, może być wersja lekka, może być wersja normalna. dwadzieścia dwa gramy w takim kubeczku. Mega spoko opcja. Czego tu brakuje? Macie pięć sekund. Warzyw. W A R Z Y W. I mamy plus dwieście gramów warzyw. I taki posiłek jest już dużo, dużo lepszy. Ja sobie tego ogórka pokroję na kanapkę. I to są całkiem dobrze zbilansowane kanapki. Mam tutaj tyle kalorii i tyle kosztowały.
Leci jeszcze piwko zero do meczyku.
No i ostatecznie mamy trzydzieści pięć złotych i trzy tysiące dwieście kalorii. Ten dzień w końcu no, wyszedł trochę chaotyczny i wcale nie był aż tak tani, no ale tak wyszło. Yy, co? Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.